Sara James popiera tęczowe opaski. Sama doświadczyła dyskryminacji. Sylwestrowy występ amerykańskiego zespołu Black Eyed Peas z pewnością na długo zapisze się w pamięci uczestników imprezy oraz widzów zgromadzonych przed telewizorami. Artyści, którzy swoje stroje wzbogacili o tęczowy element, otwarcie wyrazili swoje wsparcie dla mniejszości, zarówno seksualnych, jak i religijnych i rasowych. Takie zachowanie bardzo cieszy naszą piękną Sarę James 15 litrów, która na własnej skórze doświadczyła rasizmu. Zespół Black Eyed Peas dla widzów TVP2 wykonał jeden ze swoich największych przebojów Where is the Love, który zadedykował wszystkim, niezależnie od wyznania, orientacji czy narodowości. Muzycy cechują się niezwykłą tolerancją, a także wielką serdecznością dla kolegów i koleżanek z branży muzycznej. Sara James, która na scenie Sylwestra Marzeń wykonała z nimi numer Let's Get It Started, jest zachwycona współpracą i relacjami z członkami Black Eyed Peas. Chłopacy są niesamowitymi ludźmi, bardzo ciepłymi, bardzo otwartymi, bardzo normalnymi. To jest nasz drugi występ. Niesamowici ludzie. Bardzo ich cenię. Usłyszałam od nich wiele pięknych słów pod swoim adresem, opowiada nam młoda artystka. To nie był jej pierwszy wspólny występ. Poznali się w USA przy okazji America's Got Talent, którego Sara jest finalistką i koncertowali już razem za oceanem. Nasza gwiazda, która doskonale wie, co to dyskryminacja pod względem rasowym, utożsamia się z poglądami starszych kolegów. Przez ataki na tle rasistowskim musiała przed laty zmieniać szkołę. Sara James ma egzotyczną urodę oraz zagraniczne nazwisko, ale jest Polką, która urodziła się w Słubicach. Jak na swój wiek wokalistka osiągnęła już bardzo wiele. Niestety odczuwa czasem brutalność show biznesu, a swego czasu w szkole doświadczyła zachowań rasistowskich wobec swojej osoby. Nieraz zmieniałam szkołę. Nie tylko mnie to dotyka. Tak jest. Mam nadzieję, że się kiedyś to zmieni, wyznała artystka. Teraz, kiedy robi międzynarodową karierę, wygodniej jest jej uczyć się online. Myślnik.
Teraz mam tok nauczania zdalny i robię wszystko zza komputera, z hoteli, będąc w trasie, bo tak jest wygodniej, ale jak była mniejsza, miewałam problemy ze względu na kolor skóry. Otarłam się o rasizm. Obecnie jestem silniejsza, mam rodzinę, mam przyjaciół. Staram się skupiać na rzeczach, które są ważne, mówi Super Expressowi Sara James.